Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Miodowa 15, a ze mną wybitni eksperci, pani profesor Magdalena Krajewska, nefrolog, transplantolog. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
I pan profesor Rajmund Michalski, prezes Stowarzyszenia Moje Nerki.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, dzisiaj porozmawiamy o przewlekłej chorobie nerek, o zachorowalności zarówno w Polsce i na świecie oraz sytuacji pacjentów z przewlekłą chorobą nerek. I chciałabym, żebyśmy zaczęli od statystyk. Jak dzisiaj wygląda zachorowalność na przewlekłą chorobę nerek? Pani profesor.
Przewlekła choroba nerek to naprawdę niezwykle istotny problem społeczny. Szacuje się, że w Polsce choruje na nią 4,5, a nawet piszą, że 4,7 miliona ludzi. To jest druga pod względem częstości choroba przewlekła po nadciśnieniu tętniczym. Sytuacja wygląda w innych krajach tak samo jak w Polsce, dlatego że mniej więcej 10, w niektórych krajach 12%, w zależności od statusu ekonomicznego kraju, taka część populacji choruje na przewlekłą chorobę nerek. Całe nieszczęście polega na tym, że większość osób chorujących nie wie, że choruje, dlatego że ta choroba przebiega dość długo, albo bezobjawowo, albo skąpoobjawowo i w momencie, kiedy pacjent zgłasza się do lekarza, to zaawansowanie choroby już jest znaczne. No i wtedy, tak jak w każdej chorobie, skuteczność leczenia jest oczywiście mniejsza.
Zaraz chciałabym, żebyśmy wróciły do rozmowy o tym, jakie rozwiązania są dzisiaj terapeutyczne dostępne na rynku, ale chciałabym zapytać pacjenta. Pani profesor wspomniała o tym, że wielu pacjentów trafia do lekarza już w zaawansowanym stadium choroby. Jak to wyglądało u pana?
W moim przypadku sytuacja była taka, że pracując w Instytucie Polskiej Akademii Nauk, gdzie do dzisiaj jestem, w roku 1992, czyli dosyć dawno temu, przy okazji badań okresowych, rutynowych badań okresowych okazało się, że w moczu była bardzo niewielka, ale jednak ilość pewna białka. Trafiłem do lekarza rodzinnego, który miał intuicję, tak to oceniam, no i on mnie skierował do nefrologa i dopiero po zrobieniu biopsji nerki okazało się, że sytuacja jest bardzo poważna, bo na 16 kłębuszków nerkowych 8 było już zeszkliwionych, czyli rozumiem, że połowa tych nerek nie działała. Taki był początek. Potem oczywiście było leczenie zachowawcze przez prawie 30 lat. Krótki okres dializ, w moim przypadku to były dializy otrzewnowe i przeszczep nerki, a tak przy okazji wczoraj właśnie minęło dokładnie 12 lat od tego momentu.
Zdecydował w pana przypadku, zdecydował trochę przypadek, że pan poszedł na te rutynowe badania kontrolne?
Znaczy badania były obligatoryjne, natomiast był to przypadek z tego względu, że ja nie miałem żadnych objawów. Wydawało mi się, że ta choroba tak postępuje. Teraz wiem, że ona postępowała tak właściwie trochę bezobjawowo. Było uczucie zmęczenia, no ale człowiek był młody, aktywny, więc wydawało się, że tak powinno być. Natomiast myślę, że określenie przypadek to właściwe, bo nie było wyraźnych symptomów tej choroby.
Pani profesor, tak to rzeczywiście wygląda w przypadku zachorowalności na przewlekłą chorobę nerek?
Pan profesor miał szczęście, że w badaniach okresowych, które były przewidziane dla pracowników
Mhm.
Tak.
tej instytucji, było ogólne badanie moczu. Dlatego, że w większości tych zestawów w badaniach okresowych tego badania się nie robi. To rzeczywiście jest badanie wyjątkowo rzadko wykonywane, a ono <clears throat> często jest jedynym badaniem, które wykazuje patologię, bo był białkomocz i właściwie nic więcej się, panie profesorze, nie działo, prawda?
Tak.
Potem dopiero przyszło nadciśnienie i inne powikłania. Także no właśnie ten problem słabej rozpoznawalności przewlekłej choroby nerek, no to jest między innymi problem niewykonywania badań. Niewykonywania badań, dlatego że rzadko kiedy w panelach tych badań okresowych, które są w miarę regularnie wykonywane, jest określenie stężenia kreatyniny i właśnie to ogólne badanie moczu. No i stąd wynikają problemy, a przynajmniej w grupach ryzyka, czyli u osób, które mają w rodzinie osoby chore na nerki, które są otyłe, które mają nadciśnienie, które mają cukrzycę, no to te badania powinny być wykonywane i to często.
Pani profesor, jakie są dzisiaj rozwiązania terapeutyczne dostępne dla chorych nefrologicznie?
To jest bardzo szeroko zakrojone pytanie, dlatego że chorzy nefrologiczni to jest ogromna grupa pacjentów z bardzo różnymi potrzebami. Trzeba uczciwie powiedzieć, że te możliwości leczenia są naprawdę coraz lepsze. Szczególnie ostatnie lata spowodowały, że powiedzmy po pierwsze pokazały się na rynku leki, które skutecznie działają zarówno w pierwotnych chorobach nerek, jak i w zwalnianiu progresji przewlekłej choroby nerek. Dodatkowo w naszym kraju pojawiła się możliwość no, korzystania z tych leków, bo często są to leki bardzo drogie. Pojawił się dostęp w postaci programów finansowanych przez NFZ. Także no, rzeczywiście dzieje się dużo dobrego, ale oczywiście jak zawsze <laughs> oczekujemy więcej. My nefrolodzy, a przede wszystkim pacjenci oczekujemy więcej i dlatego no, chcielibyśmy, żeby było jeszcze więcej leków, żeby te leki były łatwiej dostępne.
I żeby no, nefrologii generalnie było łatwiej, dlatego że to nie jest dziedzina czy specjalizacja, która jest obecnie wybierana przez młodych ludzi. Populacja nefrologów się starzeje i coś trzeba by było z tym zrobić.
Czy to znaczy, że czy pani by oceniła dzisiaj sytuację w nefrologii jako pewien kryzys? Kryzys w nefrologii?
Kryzys to jest może za mocne słowo, natomiast rzeczywiście uważam, że powinny być podjęte kroki, które powinny tą sytuację poprawić.
Mhm.
Myślę, że tak jak w bardzo wielu przypadkach głównym problemem są pieniądze. Źle wycenione procedury nefrologiczne powodują, że no, ta specjalizacja nie ma się dobrze, mówiąc kolokwialnie, i że nie jest wybierana przez młodych ludzi jako specjalizacja, więc myślę, że przy takiej ogromnej zachorowalności, no, przypominam, proszę Państwa, to jest omal 5 milionów ludzi w naszym kraju chorych na to, no, powinien powstać jakiś zespół przy ministrze, tak jak na przykład mają kardiolodzy czy onkolodzy. Ta specjalizacja w mojej opinii powinna być specjalizacją tak zwaną preferowaną albo dotowaną, czyli te specjalizacje, na które nie ma dużo chętnych, bo na nefrologię, proszę Państwa, jest coraz mniej chętnych każdego roku. Nefrologów jest niedużo, kolejki do nefrologa są bardzo długie, zarówno do poradni, trudno się dostać na oddział. Także myślę, że może kryzys to jest mocne słowo, ale na pewno no, sytuacja, która wymaga działań.
Czy system widzi dzisiaj Państwa zdaniem problem w nefrologii? Czy też widzi, podobnie jak w przypadku kardiologów, czy kardiologii, czy onkologii, to jak duży to jest dzisiaj problem? Panie profesorze.
Znaczy, czy system widzi? Myślę, że tak, że świadomość tego, że jest to ogromna liczba osób, które chorują i to, co pani profesor powiedziała, liczba osób, które umierają z powodu chorób nerek w Polsce, to jest około 80 do 100 tysięcy osób. Problem jest naprawdę ogromny. Myślę, że tutaj też stowarzyszenie, które reprezentuje Ogólnopolskie Stowarzyszenie Moje Nerki, ma duże pole do popisu, do zrobienia, bo naszą rolą my jako pacjenci jest edukowanie, informowanie innych pacjentów o tym, co należy robić, ewentualnie czego nie robić, żeby nie zachorować, ewentualnie jak już ktoś choruje, żeby tą chorobę, żeby tą progresję tej choroby opóźnić.
Pani profesor mówi o brakującej liczbie nefrologów. Czy to jest dzisiaj główny problem dla pacjentów z przewlekłą chorobą nerek, dostęp do specjalistów? Jak to wygląda z Pana perspektywy? Czy to jest jedyny problem, czy największy?
Znaczy myślę, że to nie jest jedyny problem, ale na pewno bardzo ważny, bo z tego co wiem, oficjalnie nefrologów w Polsce mamy gdzieś około 1200.
Chyba nawet tych praktykujących około 900.
No właśnie, bo to oficjalnie jest tak, ale nawet mniej, czyli jest to jednak liczba bardzo mała, biorąc pod uwagę populację i liczbę osób chorych. Natomiast Problemów z punktu widzenia pacjentów jest wiele, bo pierwsza taka sprawa to jest właśnie ten brak wiedzy o tym, czym choroba nerek czy choroby nerek są, jak temu zapobiegać i tak jak właśnie pani profesor powiedziała, ja chyba miałem szczęście, że w miarę szybko trafiłem akurat do lekarza wprawdzie rodzinnego, ale który mnie później skierował już do nefrologa, no i większość mojego życia byłem prowadzony i byłem pacjentem, czy jestem pacjentem chorym, ale świadomym tego. Natomiast większość pacjentów to są osoby, które właśnie trafiają już bardzo późno, wtedy, kiedy to leczenie z reguły się już ogranicza do leczenia nerkozastępczego, do dializ i no, niektórzy, nie wszyscy niestety, doczekają przeszczepu nerki.
A jaka jest dostępność do terapii w programach lekowych? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o dostępność w programach lekowych, to no ona jest jednak ograniczona, bo jednym z takich programów bardzo ważnym nawet z mojego prywatnego punktu widzenia to jest program związany z ketoanalogami. W tym programie, ja jestem beneficjentem tego programu już od 2 lat, widzę, jakie są efekty, naprawdę są one bardzo pozytywne. Tutaj chodzi głównie o to, żeby opóźniać tę konieczność dializ, a z punktu widzenia pacjenta, życia pacjenta, jakości tego życia, tak jak też i w moim przypadku osoby raczej aktywnej, to ma ogromne znaczenie. I biorąc właśnie pod uwagę tą dostępność, ona w przypadku ketoanalogów ona się poprawiła, bo w styczniu ubiegłego roku mieliśmy rozszerzenie, ale jest to ciągle bardzo mała ilość pacjentów, które z tego programu korzystają. To wynika i trochę z niewiedzy samych pacjentów. Wynika to z tego, że z tego co pamiętam, chyba tylko 24 ośrodki w Polsce taki program lekowy akurat prowadzą. No i są też ograniczenia związane właśnie z kwestią cukrzycy, BMI i myślę, że jest bardzo wiele do zrobienia w tym zakresie, bo te programy lekowe, czy przykład właśnie tego, o którym mówię, naprawdę przynosi bardzo pozytywne skutki dla pacjentów niskim kosztem, co ma ogromne znaczenie.
Pani profesor?
Jeśli nawiązując do programu, o którym mówił pan profesor, to no rzeczywiście 24 ośrodki prowadzące na całą Polskę i to oczywiście dodatkowo zlokalizowane w dużych miastach, no to jest jakby bardzo duże ograniczenie dostępu. Rzeczywiście było tak, że program funkcjonuje od 2021 roku i w styczniu 2024 roku rzeczywiście były złagodzone kryteria i to, co pan profesor mówi, czyli powiedzmy to wykluczenie z powodu chorowania na cukrzycę, W zależności od wielkości białkomoczu, ciężkości ciśnienia, to zostało zweryfikowane i rzeczywiście dostęp jest znacznie łatwiejszy. <clears throat> Natomiast 55 ośrodków ma podpisaną umowę z NFZ-em, a realizuje ten program 24. No, jasno widać, że są trudności i że ten program no, jakby wymaga dalszych modyfikacji. Po pierwsze,
W jaki sposób właśnie powinien być modyfikowany?
zmniejszenie zostały zaproponowane przez konsultanta krajowego pana profesora Gellerta już jakiś czas temu. Tak naprawdę po dużej dyskusji, która się toczyła między nefrologami na zjeździe naszego towarzystwa w Lublinie, zostały zaproponowane dodatkowe zmiany, które, mówiąc krótko, polegają na tym, że mocno jest ograniczona ilość badań, które są wykonywane w trakcie monitorowania tego programu, a także zmniejszona częstość wizyt. Czyli no, po pierwsze będzie łatwiejszy dostęp do pacjenta, bo jeśli ktoś ma dojechać z niedużej miejscowości do dużego miasta, to będzie przyjeżdżał po trzecim miesiącu tego, tak jest według propozycji, po trzecim miesiącu trwania tego programu co 3 miesiące, a nie co miesiąc, więc różnica jest ogromna. Poza tym, no, patrząc na skutki, które są dla budżetu, no to znaczne ograniczenie tych badań, a wyniknęło to no, z bardzo prostej przyczyny, po prostu jest to terapia bezpieczna i ona tak naprawdę nie wymaga aż takiego monitorowania, jak było to zaplanowane na początku, no to po prostu koszty będą mniejsze, także ze wszech miar jest to działanie pożądane, ale przede wszystkim, co chciałam podkreślić, ten program się wkrótce kończy, także jakby z punktu widzenia pacjentów, no to powinien być program, który powinien być kontynuowany. Chociaż jeśli można jeszcze słowo, można by się zastanowić, bo to jest stosunkowo niedrogi lek w porównaniu do innych leków, które są stosowane w nefrologii, ale nie tylko w nefrologii, to jest stosunkowo niedrogi lek. Czy to nie mógłby być lek, który byłby w lecznictwie otwartym? To wszystko są, czyli tak zwane na receptę. To wszystko są rzeczy, które jakby wymagają rozważenia przez płatnika i zobaczymy, jak to będzie.
Właśnie, bo chciałam zapytać o to win-win. Kiedy można uznać, że dana terapia lekowa jest sukcesem? Czy jaką liczbą pacjentów powinien zostać objęty taki program, żeby móc mówić, tak, to działa, to jest ten kierunek?
No, wstępnie zaplanowano, że program obejmie, powiedzmy po latach trwania, obejmie około 1500, albo mówiono o 1000 pacjentów, w tej chwili jest ich 200.
Także wiadomo, że na pewno potrzeby są znacznie większe, nie ma żadnych wątpliwości. Na pewno to nie jest tylko i wyłącznie wina konstrukcji tego programu, która z punktu widzenia zarówno pacjenta, jak i lekarza prowadzącego wymaga poprawy, ale to jest też, tak jak mówił pan profesor, wynik niedoinformowania. Tak? To pacjenci o tym nie wiedzą. Dietoterapia jest jednym ze sposobów zwalniania progresji przewlekłej choroby nerek. Przewlekła choroba nerek to jest choroba, która w sposób nieuchronny zdąża do tak zwanego stadium schyłkowego, czyli do konieczności leczenia nerkozastępczego, czyli dializoterapii albo przeszczepienia. I są metody, żeby tą progresję zwolnić, żeby ta konieczność dializoterapii wystąpiła później w życiu niż wcześniej. I ta dietoterapia, która jest zaznaczona również w wytycznych towarzystw nefrologicznych, zarówno w KDIGO, jak i w KDIGO z 2024 roku, jest niezwykle istotnym elementem terapii. Nie ma żadnych wątpliwości, że to jest leczenie skuteczne, że ono nie tylko odsuwa konieczność leczenia nerkozastępczego w czasie, ale poprawia jakość życia pacjentów, bo jest mniejsza generacja mocznika, są mniej nasilone objawy mocznicy. To pan profesor wszystko może potwierdzić, bo tak jak mówił, jest beneficjentem stosowania tego leczenia.
Panie profesorze, czego dzisiaj jeszcze brakuje pacjentom z przewlekłą chorobą nerek leczonym nefrologicznie? Gdzie są te jeszcze potrzeby?
Znaczy, jeżeli mogę, to ja się jednak odniosę jeszcze do tego programu, bo naprawdę my jako pacjenci, jest nas niewielu, którzy z tego programu korzystają, ale bardzo się obawiamy tego kwietnia, gdzie mogą być zmiany, ponieważ no, mój przykład jest taki, że ja jestem akurat osobą, która pracuje naukowo i będąc w programie, ja to widzę po sobie, że o czym wspominała pani profesor, kwestia na przykład mocznika. Ja nigdy od 30 lat nie miałem takiego tak w normie poziomów mocznika, co powoduje, że ja naprawdę mimo tego, że lata lecą, upływają, ale ja się czuję mentalnie, fizycznie również bardzo dobrze. Więc tutaj myślę, że nie jest to może jakaś bardzo wyrafinowana technologia. Ja mówię to jako chemik analityk, na czym polega to działanie tych aminokwasów, ale jest to bardzo skuteczne. I gdyby ten program był naprawdę dostępny, czy do tych tam 1500, 500 pacjentów, czy dla większej ilości, to pozytywnych aspektów jest naprawdę bardzo wiele, bo jest to z ekonomicznego punktu widzenia, porównując koszty, nie wiem, na przykład dializoterapii, która potem i tak jest konieczna, czy leczenia właśnie tymi lekami, one są niższe, ale też takim, wydaje mi się, bardzo ważnym aspektem jest taka sama dyscyplina pacjentów, ponieważ No, pacjent jest świadomy, widzi te efekty, nie są te wymagania jakieś bardzo wyrafinowane i no, chcielibyśmy, apelujemy o to, żeby ta dostępność była dalej i żeby ona była nawet większa, bo dla pacjenta chorego, który jest świadomy tej choroby i dializoterapii, życie bez dializ jest kwestią absolutnie najważniejszą.
Tym bardziej, że w dyskusji na temat systemu ochrony zdrowia w Polsce bardzo często mówimy zatrzymujemy się w tej dyskusji na pieniądzach, często odkładając na drugi plan
Tak.
Tak.
komfort życia pacjentów.
Zdecydowanie tak, a jeszcze dodatkowo jakby w uzupełnieniu trzeba pamiętać, że to nie jest tylko koszt, różnica kosztu terapii dializą, która wynosi tam ponad 60 tysięcy roczną, a leczenia, stosowania tego leku, który wynosi tam 8, prawda?
Tak. Mhm.
Natomiast to jest, proszę Państwa, różnica ogromna, taka społeczna, ale również finansowa, bo to są na dializie mało osób pracuje zawodowo. To jest choroba całej rodziny, bo ciężka choroba przewlekła. Więc te koszty społeczne są znacznie, znacznie większe niż te przeliczone, porównujące jedynie koszt leku i koszt dializoterapii, tak?
Tak.
Mhm. Panie profesorze, a wracając w takim razie do tego, czego jeszcze brakuje, co zrobić, by poprawić ten komfort pacjentów z przewlekłą chorobą nerek?
Tak.
Gdzie pan tu widzi możliwości albo braki systemowe?
Znaczy, tak jak wspomniałem, jako prezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Moje Nerki, my się wywodzimy ze stowarzyszenia, które miało w nazwie osób dializowanych, a teraz jest to szerzej.
Mhm.
To te braki, one są na różnych polach, bo pacjenci, znaczy osoby właściwie, które jeszcze nie wiedzą, że chorują, czyli no trudno nazywać ich pacjentami wtedy. Tutaj w tym wypadku to jest kwestia właśnie edukacji ich, informowania o tym, co jest, co być może. W przypadku pacjentów dializowanych, no oni są pod taką bieżącą opieką, ale też mówienie im o perspektywach tego, co dalej, jak to życie może wyglądać. I no myślę, że dostęp do tych nowych grup leków, czy do nowych technologii, to się zmienia, jak pani profesor powiedziała. Ja pamiętam lata 80., 90. Naprawdę możliwości są większe, natomiast potrzeby nasze i świadomość tych pacjentów też powoduje, że no chcielibyśmy więcej. Jest XXI wiek, my chcielibyśmy nie tylko przeżyć, ale żyć na normalnym poziomie. Znaczy jakość, żeby życia była taka, że moglibyśmy pracować, uczyć się, podróżować i żyć z tą chorobą, żeby ta choroba nam nie przesłoniła takiego normalnego życia.
Panie profesor, co zrobić, żeby pacjenci byli bardziej świadomi, żeby szybciej byli, ten system wyłapywał
Ta świadomość pacjentów, ale nie tylko pacjentów, ale również środowiska lekarskiego powinna być rozszerzona nie tylko jeśli chodzi o diagnostykę, ale również potem o metody leczenia. Ja oczywiście, tak jak już mówiłam, im choroba jest wcześniej rozpoznana, tym skuteczność tej nefroprotekcji czy leczenia specyficznego, jak na przykład w przypadku glomerulopatii, jest znacznie większa. Natomiast, proszę Państwa, nefrologia boryka się jeszcze z bardzo wieloma innymi bolączkami. Na przykład procent dializy otrzewnowej w stosunku do hemodializy, który w Polsce jest naprawdę poniżej 5, to jest, bo jesteśmy no, naprawdę na szarym końcu Europy. Bardzo długi proces i jakby no, nie do końca dobrze zorganizowana kwalifikacja pacjenta do przeszczepienia, który jakby jest pozostawiony sam sobie z całym szeregiem badań, które musi wykonać w ramach kwalifikacji. No i tu oczywiście jakby w tle tego wszystkiego są pieniądze i te nie do końca dobrze wycenione procedury nefrologiczne. Także rzeczywiście tych problemów jest dużo. No, mamy też jakby na horyzoncie nowe leki, bo trwają badania kliniczne, więc jakby my jako nefrolodzy, a tym bardziej pacjenci, czekamy na to, że te nowe leki no, wejdą albo na listy refundacyjne, albo będą w programach lekowych, bo w badaniach klinicznych okazują się być skutecznymi lekami, że powiedzmy tak jak no, niestety dawniej było tak, że dołączaliśmy do krajów Europy pod koniec albo na samym końcu, tak? Natomiast dobrze by było, żebyśmy teraz no, byli jednak w czołówce.
Szanowni Państwo, punktem wspólnym naszych wszystkich rozmów jest Miodowa 15, czyli miejsce, gdzie mieści się Ministerstwo Zdrowia. To na koniec chciałabym zapytać o to, jak wygląda współpraca z Ministerstwem Zdrowia w tym zakresie. Nie lubię używać słowa dialog, no ale chyba ono jest najbardziej adekwatne w tym. Adekwatne. Jak wygląda ten dialog, zrozumienie Ministerstwa Zdrowia, jeśli chodzi o pacjentów z przewlekłą chorobą nerek?
Pani profesor?
No ja muszę powiedzieć, że ostatnie lata to był dobry okres dla nefrologii. Może nie wspaniały, ale i chciałoby się więcej, ale dobry. Dużo, dużo nowych leków dostaliśmy do armamentarium. No i rzeczywiście ta współpraca się układała. Mam nadzieję, że będzie się układała jeszcze lepiej w przyszłości.
A z perspektywy pacjentów, jak wygląda, jak często stowarzyszenie ma kontakt z Ministerstwem Zdrowia?
Powiem, że bardzo często spotykamy się z różnymi przedstawicielami Ministerstwa Zdrowia. Braliśmy udział w ubiegłym roku w forum organizacji pacjenckich i dla mnie takim zaskoczeniem wtedy było to, że ja się dowiedziałem, że w Polsce jest ponad 6 tysięcy stowarzyszeń i fundacji, z czego tylko dwie w tym my, to są organizacje, które zajmują się pacjentami chorymi na nerki.
Chorobami nerek.
Więc tutaj to jest też taka informacja, że no jest to problem ogromny, my wiemy o tym, ale trochę marginalizowany. Stąd też jako organizacja, jako stowarzyszenie, jako pacjenci wiemy o tych nowoczesnych technologiach, o lekach, ale dostępność jest jednak ciągle jeszcze ograniczona, więc apelujemy, na tym polega ta nasza współpraca z ministerstwem, o to, żeby dostępność była większa, żeby to, co jest już dostępne na rynku, było też dostępne dla nas tutaj na miejscu w Polsce.
I żeby w tej dyskusji na temat finansowania ochrony zdrowia nie zabrakło też myślenia o tym komforcie życia pacjentów, ich rodzin i tego, że chcemy, żeby ci pacjenci byli jak najdłużej aktywni w systemie.
Tak.
I żeby pamiętać, że jednak to jest ogromna grupa ludzi, ogromna. To jest, proszę Państwa, omal 5 milionów ludzi chorujących, prawda? To, że ludzie nie chorują tylko na serce, nie chorują tylko onkologicznie, ale chorują na przewlekłą chorobę nerek. I mamy w tej chwili możliwości leczenia tej choroby. Na wielu punktach, w wielu momentach jej trwania. No i chcielibyśmy z tych wszystkich możliwości korzystać. Trzeba edukować, to jest zadanie państwa pacjentów, to jest zadanie Towarzystwa Naukowego, które ja reprezentuję, ale również, powiedzmy, no, ta edukacja powinna być prowadzona przez instytucje takie, no, powiedzmy, typu właśnie ministerstwo, dlatego że diagnostyka przewlekłej choroby nerek to jest chyba jednak główny, główny problem.
Właśnie niedawno dowiedzieliśmy się, że edukacji o zdrowiu obowiązkowej w programie nauczania na razie nie będzie i to myślę, że jest zła wiadomość.
Niedobrze, niedobrze, bo można by było pokazać problem. Diagnostyka przewlekłej choroby nerek jest prosta, łatwa i tania. Tylko trzeba pamiętać, żeby ją prowadzić.
Bardzo.
Mogę jeszcze dodać jedno słówko, bo wspominałem o tej współpracy z Ministerstwem Zdrowia, ale my jako Ogólnopolskie Stowarzyszenie Moje Nerki współpracujemy również z Polskim Towarzystwem Nefrologicznym, którego przewodniczącą jest pani profesor Krajewska. Ja nawet dodam tak już troszkę może prywatnie, że trochę matką chrzestną tego wszystkiego, bo gdyby nie pewna sytuacja sprzed paru lat, to być może by nas nie było. Także bardzo dziękujemy za tą współpracę.
Tak, tak. Głos pacjentów jest niezwykle istotny. Niezwykle to, powiedzmy, no lekarz musi tylko pomagać, tak? Ma możliwości korzystania, ale bez kontaktu z państwem, bez rozmowy z państwem to wszystko no, nie ma sensu po prostu.
A też różne reformy czy różne zmiany w systemie ochrony zdrowia zawsze mają, moim zdaniem, dużo większą szansę udać się, jeżeli za tymi zmianami idą konkretni, konkretni ludzie, kiedy to są działania długo...
Tak? Szczególnie, że tych ludzi jest tak strasznie dużo.
Te działania są długofalowe i są matki i ojcowie chrzestni.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za rozmowę,
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
a ja już dziś zapraszam do oglądania kolejnego odcinka programu Miodowa 15.